Michał, pokazałeś w tym roku niesamowite stylówy. Czy jesteś na tyle płodny, żeby w przyszłym roku jeszcze zaskakiwać?
Tak, tylko że muszę troszkę jakby y, wypośrodkować między jakością a szokowaniem, dlatego że najczęściej ponakładanie na siebie rzeczy tanich z biżu <laughs> robi większe wrażenie niż taki właśnie Louis Vuittonek czy coś. A trzeba, to chodzi o to, żeby to było i drogie, dobrej jakości i, i fajne. Na przykład jak ta czapka Philipa Tracy.
No dobrze, Michał, ale czy ty nie zbankrutujesz, jak wydajesz takie ogromne pieniądze?
Ja zawsze jestem zbankrutowany, więc właściwie to wszystko jedno.
A jak już jest zero na koncie, to pożyczasz kasę?
Jak jest minus pięćset na koncie, to pożyczam kasę. <laughs>
Czyli rozumiem, że masz przyjaciół, na których możesz liczyć.
Wiesz co, no nie wiem, no ja po prostu kupuję, a potem się martwię, czy mam na to pieniądze. To, to nie ze wszystkim, poza tym ja też tak często wcale znowu nie kupuję, no bo jak kupujesz kapelusz za osiem tysięcy, to niestety, ale to nie jest tak, że, że jak nastolatka, która idzie do Zary, może dwadzieścia rzeczy sobie kupić, bo kupujesz jedną rzecz, a później miesiąc przeżywasz, że kupiłaś. <laughs> Aha, no i oczywiście będę dalej kontynuował niekonwencjonalne podejście do sztuki makijażu, ponieważ po Mazurównie mamy tutaj pustkę.
No właśnie, a kto ci wykonał dzisiaj ten wspaniały make-up?
No ja sobie sam wykonałem, dlatego że mi się nie udał. Potem zacząłem sobie pisać dupa na środku czoła i stwierdziłem, że tak można pójść, nie? I to jest właściwie, wiesz co to jest na, na tym czole. To tak z tego cieknie. O.
Ojej, aż tak?
No. Po prostu stwierdziłem, że co? Coś nie trzeba tak poważnie traktować makijażu.